Raz, dwa, trzy.
Dzwonię w sprawie y, pana ogłoszenia. Znalazłam pana ogłoszenie na stronie eDarling i jestem zainteresowana spotkaniem z panem.
<laughs> Spoko, serio?
Y, tak, naprawdę.
Dobra, fajnie. Ej, nic takiego nie zakładałem.
Ale nie wiem, przepraszam, bo sobie teraz ze mnie robi żarty.
Nie no, proszę pani.
To są, tak to, nie wiem, moim zdaniem to jest poważny portal, na którym y, wszystkie ogłoszenia, które są składane, są składane w pełni powagi. A pan sobie teraz próbuje ze mnie zrobić jakieś żarty, to jest naprawdę mało zabawne.
Ale proszę pani, czy pani jest poważna? Naprawdę, jeśli pani chce znaleźć jakąś osobę, to polecam wyjść na dwór. Iść, połazić po mieście, po jakichś pubach, a nie siedzieć na jakiejś stronie.
Na co? Przepraszam, na co? Przepraszam, ale y, pisałam z panem, chyba wymieniłam z dwadzieścia maili, podał mi pan ten numer, a więc ja sobie wypraszam takich komentarzy, dobrze? Bo one chyba są tutaj nie na miejscu.
A, a proszę pani, a mogę pani y, mi powiedzieć, skąd pani jest?
E, oczywiście Kraków.
Oczywiście jestem z okolic Rzeszowa. Czy coś takiego było podane?
No oczywiście to wiem, bo pan mi to pisał w mailach. Chyba nie jestem nienormalna, nie sądzi pan?
No proszę pani, a może jeszcze mi pani powie, z jakiego maila pisałem?
E, wie pan, że teraz mm, niestety, ale no z pamięci nie powiem.
No. I fajnie, nie no, tak jak pani mówi, jak to jest pani łacha w lesie.
No ja nie wiem, czy to jest takie fajne, czy dla pana to jest zabawne, bo dla mnie chyba mało.
No a czemu ma być niezabawne, skoro dzwoni do mnie osoba, którą, której nie znam, z której w ogóle nie pisałem, nie znam pani, pani mi tu pisze z Krakowa do mnie. <clears throat> Tak w ogóle ile, ile, ile pani ma lat?
E, tak, e, prosił pan o telefon. E, mówił pan, że jeśli zadzwonię, umówimy się na spotkanie. A więc ja nie wiem, o co panu teraz w tym momencie chodzi.
Dobrze.
No.
No to możemy się w sumie umówić na to spotkanie, ja akurat nie będę mieć czas. Yy, to gdzie by pani się chciała umówić na to spotkanie?
Nie wiem, może Rzeszów to jest tak połowa drogi ode mnie, połowa drogi od pana.
No, to niedaleko. Chyba czterdzieści kilometrów od Rzeszowa. No to jestem w stanie przyjechać, tylko gdzie?
E, Millennium Hall?
No, dobrze. I jeszcze...
Wie pan, to jest taki neutralny grunt, na którym możemy się spotkać.
Dobrze, dobrze, tylko jeszcze pani powie datę.
E, myślę, że poniedziałek.
Yy, a godzina tak mniej więcej?
Wie pan co, tak do nas, no, myślę, że około szesnastej.
Mhm. No to dobrze, to...
Halo?
Przepraszam, że znowu niepokoję, ale dostałam teraz telefon, że niestety, ale w poniedziałek ym, no wypadło mi spotkanie, nie będziemy mogli się spotkać. Moglibyśmy to przełożyć na na przykład, nie wiem, jutro.
No jutro, ale to pani wie, pani, pani chce tak jakoś spędzić ze mną może tak bardziej, wie pani, tak.
Nie rozumiem, o czym pan teraz mówi.
No nie wiem, może jakieś życie?
Tak, dobrze, ja jestem jak najbardziej za.
Dobrze. Ym, Pani, nie wiem, lubi jakieś zabawki albo jakieś fetysze?
Nie, nie, skądże, to według pana uznania.
Dobrze, bo wie pani, bo ja tak założyłem to na, na tej stronie, bo ja tak, wie pani, byłem przez długi czas sam i ja tak, wie pani, najbardziej mnie y, podnieca, y, kiedy pcham y, w bułkę posmarowaną masłem orzechowym. Czy pani to odpowiada, żebym pani wysmarował masłem orzechowym?
Tak, oczywiście, że mi odpowiada wszystko.
Proszę?
Tak, tak, jasne, że mi odpowiada. To, um, wie pan co, tak jutro godzina osiemnasta pasowałoby panu?
Y, dobrze, dobrze.
Tak?
Hmm, ale jeszcze mi pani powie, pani nie ma jakiegoś tam celulitu, nie?
No to, no proszę mówić. Czego nie mam?
No celulitu.
Nie no, skądże, tak? Siłownia trzy razy w tygodniu, oczywiście.
O, to dobrze, to kurde.
Fitness, basen. Ciało jak u modelki.
To super, to jutro o której?
osiemnastej.
O osiemnastej, dobra. A w dupkę też pani lubi?
Czy co lubię?
Proszę?
Czy co lubię, bo nie dosłyszałam.
Co ona pani lubi?
Jasne.
Dobra. No to git, to ja się przeszykuję, spakuję auto, ładnie wyczyszczę i przyjadę do pani.
Dobra, jasne. Już się, już się nie mogę doczekać naszego spotkania.
Ale gdzieś y, wyskoczymy w plener, czy może jakiś pokoik sobie zamówimy?
Nie, no ja chyba preferuję łono natury, czyli plener.